Śląska Akademia Handlu Internetowego powstała jako odpowiedź na potrzeby lokalnych przedsiębiorców. Wiele firm, zwłaszcza tych, które do tej pory nie były aktywne w internecie, dostrzega konieczność uruchomienia sklepu internetowego, promocji przez internet i komunikacji z klientami. To dziś niezbędne, aby skutecznie podtrzymywać sprzedaż, rozpychać się na rynku i zwiększać zyski. Projekt realizowany przez Regionalną Izbę Gospodarczą w Katowicach, Urząd Marszałkowski Województwa Śląskiego oraz Śląską Organizację Szkoleniową skierowany jest do wszystkich przedsiębiorców z województwa śląskiego. Zapraszamy każdą firmę, która dostrzega potrzebę skutecznej i pełnej edukacji w zakresie e-marketingu i handlu internetowego. Wszystkich zainteresowanych zapraszamy na stronę Regionalnej Izby Gospodarczej, gdzie znajduje się formularz zgłoszeniowy do projektu. Dla uczestników Śląskiej Akademii Handlu Internetowego przygotowaliśmy kompleksowy cykl szkoleń i praktycznych warsztatów. Będziemy mówili między innymi o tym, jak zaplanować i uruchomić sklep internetowy, jak wykorzystać do promocji narzędzia Google'a, Facebooka i LinkedIna. Istotnym elementem będzie także moduł na temat e-mail marketingu oraz marketing automation. Wreszcie przekażemy uczestnikom podstawy wiedzy na temat prawa w e-handlu, tak aby swoje działania w komunikacji i sprzedaży prowadzili zgodnie z obowiązującym prawem.